Naukowcy mogą analizować izotopy obecne w skałach, skamieniałościach i osadach w celu określenia warunków środowiskowych. Metoda ta pojawi się wraz z odkryciem radioaktywności na początku XX wieku. Opiera się ona na naturalnych przemianach pierwiastków promieniotwórczych. Przemiany te zachodzą w stałym tempie i dlatego mogą być wykorzystywane jak naturalna klepsydra. Na przykład ilość izotopu węgla 13 w skamieniałościach może dać wskazówki co do rodzaju roślinności, która istniała w tym czasie. Wykorzystanie metod radioaktywnych do określenia bezwzględnego wieku minerałów jeszcze bardziej rozwinęło nasze zrozumienie historii Ziemi, chociaż metody te mają również swoje ograniczenia. Naukowcy mogą wykorzystywać modele komputerowe do symulacji i analizy warunków środowiskowych.